No w końcu jesteśmy w naszym nowym pokoju. O rany, to straszne! Jak my tu spędzimy całe lato? Są tu karaluchy i mnóstwo śmieci. Fuj, to obrzydliwe! Zaraz upadnę! Phoebe, wszystko w porządku? Dziewczyny, mam pomysł. Zamówmy potrzebne narzędzia i zróbmy tu mały remont. O, to kurier! Hej, przyniosłeś narzędzia? Zapraszam za mną. Dziewczyny, to kurier i przywiózł nasze zamówienie. Weźcie swoje pudła i bierzmy się za sprzątanie. Do widzenia, panie kurierze. Co on nam tu przyniósł? Wow, ile tu fajnych narzędzi! To niesamowite! To na pewno pomoże nam posprzątać ten pokój raz na zawsze. Znalazłam domek pająków. Przykro mi, stary, ale muszę to posprzątać. Teraz jest o wiele lepiej. Zostało tylko troszkę do posprzątania i możemy zacząć urządzać nasze nowe pokoje. Dziewczyny, musimy zabrać wszystkie nasze siły i wynieść te łóżka. Wow, zrobiło się bardzo przestronnie. Jeszcze musimy pozbyć się tego okropnego graffiti. Do dzieła. Trzeba zmyć te wszystkie rysunki. Co jeszcze mamy w naszych pudłach? Wow, to się nam na pewno przyda.
Oh, yes?
Dziewczyny, zostało tylko trochę i każda będzie miała swój pokoik. Fajnie, co? Jeszcze tylko kilka śrubek i gotowe. Mam w pudełku zieloną farbę. Zaraz ją przeleję i wezmę wałek. Mamy to. Zaczynam malować. Ale super! Pięknie mi to wyszło. Ale co jeszcze mogę wymyślić? Okej, ja też muszę pomalować swój pokój. Mam tu akurat puszkę mojej ulubionej żółtej farby i pędzel. Namaluję na ścianie piękny obrazek. Mój pokój będzie tak słoneczny jak słońce. Ale myślę, że fajnie będzie, jak pomaluję na żółto cały pokój. Od zawsze chciałam mieć żółty pokój. Co Mia tam zrobiła? Ups, Mia, rzuć mi z powrotem moją czapkę. Dzięki. Ja też muszę pomalować swój pokój na mój ulubiony niebieski kolor. Zaraz się tym zajmę. Potrzebuję respiratora i kilku puszek niebieskiej farby. Jestem w tym naprawdę dobra. No to jedziemy. Wyszło dokładnie tak, jak chciałam.
Cool!
Żółty pokój jest oczywiście fajny, ale troszkę nudny. Trzeba dodać kilka dekoracji. Myślę, że przydadzą mi się jakieś ładne kamyczki z plaży. Powieszę też jakiś kolorowy łańcuch. Tylko spójrzcie na te ananasy! Zdecydowanie potrzebuję jeszcze kilku plakatów z kaczkami. Mam takie. Ta kaczuszka jest taka urocza. Uwielbiam ją. Teraz można odpocząć. Auć! Nie no, te kamyczki wcale nie są miękkie. Potrzebuję leżaka. Sprawi, że poczuję się jak na prawdziwej plaży. Jeszcze nadmucham sobie piłkę do zabawy. Zostało jeszcze tylko troszkę.
O, gotowe. Jaka fajna! Zdecydowanie przyda mi się też masa pluszaków. Tutaj powieszę kilka bananów, a tutaj postawię mojego bananowca. Wow, te banany rosną tak szybko! Są takie dobre! O, widzę, że kaczka i jej małe kaczątka lecą do mnie. Złapałam. I was też złapałam. Tu będzie świetne miejsce na stół do rysowania. Więc narysuję kilka fajnych obrazków. Gotowe! Jaki piękny, słoneczny i przytulny jest mój wymarzony pokój. La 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 la! Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba mój pokój. Ja jestem zachwycona. Czuję się jak na wakacjach. Super! Ja też muszę umeblować mój pokój, bo te niebieskie ściany wyglądają nudno. Od dawna chciałam umieścić w swoim pokoju basen z piłeczkami. Myślę, że nadszedł czas. Świetnie! Niebieskich piłeczek nigdy za wiele. Haha, i jeszcze trochę! Super! I hop do basenu! Tu jest tak odlotowo! Co? O mój Boże! Spada na mnie dynamit! Ojej! O, to będzie świetny stół! I będzie pasował do moich grafik z Minecrafta. O, prawie zapomniałam! Muszę powiesić kilka popytów. Kilka neonów. I wieszak na moje zabawki. Tylko spójrzcie, jakie są fajne. A co powiecie na takie diamenty? Niedawno znalazłam je w Minecrafcie. Będą świetnie wyglądać na mojej ścianie. Kto tam do mnie przyszedł? O, Huggy Wuggy! Znalazłam miejsce dla ciebie i kilku moich ulubionych rzeczy i zabawek. A teraz pora włączyć światło. Wow, ale pięknie! Myślę, że mój pokój jest kompletny. W takim miejscu na bank mogę spędzić całe lato. Co mam w pudełku? Wow, tu jest sztuczny trawnik. Uwielbiam trawkę, na której można poleżeć. Co to? Już wiem. To się idealnie nada na ścianę. Teraz będę mieć trawnik nie tylko na podłodze, ale też na ścianach. Super! Zdecydowanie przydadzą mi się pnącza z dżungli. Co jeszcze? Chwila! Co to jest? Kamień z mchem? Wygląda spoko. Muszę go gdzieś przyczepić. Mam! Będą wyglądać idealnie na ścianie. Dodajmy jeszcze kilka pnączy. Moje ulubione szkolne podręczniki świetnie się tu prezentują. Oj, w ogóle się nie trzymają.
Wpadłam na pewien pomysł. Mogę postawić tu fajny zielony regał, udekorować go różnymi roślinami. No i oczywiście mchem.
Cool!
Świetnie! Mogę już ustawić książki i pluszaki. A teraz poleżę sobie na ogromnej pufie. Wspaniale! O, a co to takiego? Jaki uroczy mały Joda! Chodź, pobawię się z tobą, słodziaku. Prawie zapomniałam o moich ulubionych zabawkach. No, teraz mamy już wszystko. Czas się trochę pobawić, mój ulubiony blaster. Zaraz cię wypróbuję. Ups! Przepraszam, Phoebe. Ach, to Jane i jej głupie zabawki. Widzę, że wszyscy już udekorowali swoje pokoje, a ja nadal nic nie zrobiłam. Szybko poszło. Różowy dywanik i różowy tiul świetnie pasują do mojego pokoju. Na ścianę powieszę kilka łańcuchów w kształcie serduszek. A oto i różowy stolik na moje kosmetyki. Grzebek do włosów. I malowidła. Świetnie. A w rogu znakomicie będzie pasować pufa. Zupełnie zapomniałam o moich ulubionych zabawkach. Przyczepię je tutaj. I tutaj. Ale tu pięknie. O, mój nowy łańcuch z piłeczkami. Ale jeszcze nie skończyłam. Magnetofon. I oczywiście pluszaki. No super. O, mam też motylka. Tu będzie pięknie wyglądać. Odwiedził mnie jednorożec. Jak fajnie! Jest też Barbie. Cześć, jesteś tak piękna jak ja. Mam świetny pomysł. Wiem, jak sprawić, żebyś była jeszcze piękniejsza. Myślę, że przyda ci się kilka serduszek na policzkach.
Oh, yes?
A te kwiatki świetnie uzupełnią wystrój. Ostatnie ozdoby. I mój pokój gotowy. Jaki mam piękny pokoik. Ojej, jestem głodna. Muszę szybko coś zjeść. Zdecydowanie potrzebuję powiększonego zestawu z McDonalda. O, już jest kurier.
Dzień dobry, czy to moje zamówienie? Dziękuję. Do widzenia, przystojniaku. Zaraz szybko coś przekąszę. Wow, co tak ładnie pachnie.
Yes!
Phoebe, możesz podzielić się swoim ciasteczkiem z McDonalda? A tak w ogóle ten kolor bardziej pasuje do mnie. Dzięki. Co? Ktoś rozdaje jedzenie? Wow, może dla mnie też coś się znajdzie.
What?
Co chcecie? Dobra, zabierajcie moje jedzenie. A same sobie zamówić nie możecie? Pyszniutka Pepsi. Zaraz spróbuję. Och, jest naprawdę pyszna. Ale ma dużo gazu. I co mi tu zostało? Co to jest? Sos czosnkowy? Co za koszmar. Dobra, będę musiała go zjeść. Fuj, co za ohyda. Teraz śmierdzi mi z buzi. Lepiej nic nie będę jadła. Przepraszam, dziewczyny, to sos czosnkowy. Mam słodkiego pieska. Muszę mu ogarnąć miejsce w moim pokoju. To moja księżniczka Jessica. To najsłodszy piesek we wszechświecie. Kocham cię, Jessica. Mua. No ja też mam zwierzaka. Poznajcie się. To mój szczur Peter. Jest taki słodki. Mieszkał pod moją czapką, ale teraz zdecydowanie zasługuje na swój własny kąt w moim pokoju. Podoba ci się? Super, bardzo się cieszę. O, dziewczyny zrobiły kąciki dla swoich zwierzaków. Ja też mam swojego zwierzaka. To rasowy, bardzo rzadki zielony kameleon. Nie potrzebuje nawet specjalnego domu. Cały mój pokój dokładnie odwzorowuje jego zwykłe środowisko. Może pełzać po mojej sztucznej dżungli. No dalej, koleżko, naprzód! Co? Czy wszyscy już zrobili domek dla zwierząt? Właściwie to ja też mam pupilka. Poznajcie moją złotą rybkę. Jest taka piękna. Nie mogę oderwać od niej wzroku. Będzie tu wisieć razem z moją ulubioną gumową kaczuszką. Jest taka słodka. Ból, ból, ból. No cześć. Wrzucę kilka foteczek mojego pokoju. Co? Bateria w telefonie mi padła? To straszne. Nie szkodzi, coś wymyślę. Pogram sobie na konsoli. Mam też różowy telewizor z joystickami.
Oh, yes?
No to zaczynam.
Gra w pojedynkę jest nudna. Może kogoś zawołam. Kim? Chcesz ze mną pograć? Jeszcze pytasz? Oczywiście, że chcę. A w co grasz? O wow, to moja ulubiona gra. Jestem w nią mistrzem. Co tam się dzieje? One w coś grają. Jane, może do nich dołączymy. Dziewczyny, możemy z wami trochę pograć? To jest gra tylko dla dwóch osób. Nie, to nie. Wymyślimy coś innego. Chyba przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Też mam własny telewizor i konsolę. Oto ona. Tadam. I joysticki. Zawołam Miję, żeby się ze mną pobawiła. Hej, Mia! Mam dla ciebie fajną grę i joystick. Zagrajmy razem. Ubezpieczam cię. Mia, uważaj! Uf, było blisko. Ups, przepraszam, Kim. <laughs> Co za ubaw! Co by tu jeszcze porobić? No tak, mogę troszkę pograć na ukulele. Dawno nie brałam lekcji, muszę sobie przypomnieć co nieco. La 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 la, no coś tam pamiętam. Mia, przestań brzdąkać na swojej mini-gitarze. Ja się tu uczę. Dosyć. Zaraz dam jej nauczkę. Przyniosłam moje supermocne głośniki. Dziewczyny, chodźcie do mnie. Urządzimy imprezę. Zdecydowanie przyda mi się kula dyskotekowa. Jak pięknie. Obczajcie moje ruchy. Phoebe, Jane, wpadajcie na moją imprezę.
Oh.
To moja ulubiona piosenka. Lecimy tańczyć. Co tam się dzieje? Kim robi imprezę i ja nie jestem zaproszona? Dziewczyny, a co ze mną? Mia, co ty tam tak siedzisz? Chodź z nami potańczyć. Tęsknimy za tobą. Bez ciebie to nie impreza. Fajnie, że jesteśmy razem na obozie. Jesteście moimi najlepszymi przyjaciółkami. Podkręćmy dźwięk na maksa. Mamy tu najfajniejszą imprezę w tym roku. Lecimy!